Uwielbiam analizować różne fakty, zjawiska, zachowania społeczne w świecie sztuki i biznesu. Dziś chciałabym zwrócić uwagę na wagę narracji do dzieł w procesie zakupowym i pozyskiwania sympatyków sztuki. Nie wierz w to, że dobra sztuka obroni się sama. To romantyczny mit. Ale na chwilę zapomnij, że chcesz coś sprzedać. Przypomnij sobie, kiedy pierwszy raz jakiś obraz, rzeźba czy fotografia innego twórcy przykuła Twoją uwagę. Przypomnij sobie tamte pierwsze emocje. Dlaczego i co Cię uwiodło? Czy same wzrokowe doznania były wystarczająco silne? A kiedy Twoje emocje za- zaowocowały zakupem dzieła? I jak myślisz, dlaczego? Czy wiesz, dlaczego ludzie kupują dzieła sztuki?